No, to witam was znowu w nowym odcinku. Musimy znaleźć właśnie tego gościa. Dobra, co my tu mamy? Ciekawego, jakąś amunicję. Dobra, latarkę mogę wyłączyć. Nie wiem, co za drugą, drugą broń może mi posłużyć, nie wiem. O, granaciki, powiedzmy. Albo wiecie, dla bezpieczeństwa może jednak latarka. Wow! Teraz <clears throat> przyda się tu oko snajpera. A, gdzie ta snajpera? Tu, nie. Tu. Nie pamiętam, czy tu się przybliżało, czy nie, ale chyba raczej nie. Chociaż, kurde. Może tym? Jakoś musi się to przybliżać. Hmm, czekajcie. Opcje, controls. Hmm. Nie widzę, żeby było coś, coś tam zoom albo... Kurde, no szkoda. Wow. S O S. Nie, S O S to jest tak. Coś tam długi, krótki, długi. Już nie pamiętam. Dobra. Jak to się przybliżało? Czy się przybliża? A, no. Zrobimy tak. Uśmiech. Uśmiech, panowie. <laughs> Dobra, Blake, ale się nie ociągaj. Nie, że chcesz pospacerować. Trzeba trochę uważać. Wow, właśnie, dlatego. Kuźwa. Wow. Wow, wow, wow. Dobra. Pięknie. Mhm. Ta. Tak myślę, o czym z wami tutaj pogadać. Oj, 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 oj. Weźmiemy tak. Albo nie. Weźmiemy. Wow. Fu. Haha. E, rozerwało go troszeczkę. Fu. Fu. <laughs> Palcie się, palcie. W pierony. Przydałaby mi się jakaś tu apteczka, kurczę.
Okej. Wiecie co? Idę ogrzać dupsko. Bo będzie ze mną krótko. Raczej krótko. A tego bym nie chciał raczej. No, od razu cieplej. Okej. <clears throat> Tak szczerze powiedziawszy, to powiem wam, że już powoli, powoli zbliżamy się. O nie. O, o. No, no. Dobra, teraz zmienimy na snajperkę. O. Gdzie, gdzie jest to bydle? Kuźwa, no! Źle zrobiłem. Oj, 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 oj. A, widziałem, że tu polegnę. Kurde, no. Dobra, to widzieliśmy już. Szlak. No tak dobrze szło. No trudno. A, to szybko przejdę. I będzie pięknie. Czekajcie, to była snajperka teraz, jeżeli dobrze pamiętam. Kurde mać. Z tym kółkiem. O, dobra. Zoomik. Zamiast uciekać, to ci się patrzą. Ja tego nie rozumiem. Nas tu wyjdzie jeden. Jeżeli dobrze pamiętam. O. Okej. Okej. Kuźwa. Oni są tutaj dobrzy. Trzeba bardzo na nich uważać. To lepiej już od razu rozwalić. Trzeba łby im mocno. No, gdzieś tu było ammo.
Dobra. Wow. Gdzieś tu, no gdzie jest ta snajperka? Kurde. Dobra, nie, znowu muszę iść. Dupsko ogrzać. <clears throat> O, amunicja. Wolę nie ryzykować. A w sumie kto nie ryzykuje, ten nie ginie. Dobra. <clears throat> Mam nadzieję, że teraz się uda. Kurde. Dobra, Blake, idziemy. Żeby tylko kurde teraz nie wyskoczyli tu. No, oni mają takiego, takie odpały, że lubią, kurczę. Cholera jasna. Teraz wolę zmienić na tą broń i uważać. Kuźwa na nich, bo ja zaraz chyba znowu polegnę. Może nie. O, było. Am, am, am. Amunicja. No. Kurde, trochę się boję. Mi zaraz wyskoczy jakiś gnojek. Cholera, nie ma jak sp- sprawdzić. Dobrze. Tu ktoś jest? Ła! Idę do dziury. Kurde, tu powinien być save point. Ale są chociaż apteczki. Granaciki. Jezus Maria. Ło. Blake. O, o. Ja pierniczę, oni nawet tu mogą sobie wejść. Uff, Jezu. Ale mi serce wali. Fuks. Dobra, jeden nie ma łba. Drugi też. Okej. Alright. To trzeba uważać znowu. Wow, wow, wow. Kuźwa, nie tak. Fu. Haha. Niam, niam. Jeszcze tu ktoś?
Chyba wszyscy. Dobra, może się troszkę ogrzeje. O, widziałem jednak. Facjatę. A, tam widzę snajpera na górze. No tu trzeba uważać. Ciekawe, czy bym umiał go zdjąć teraz. Zaraz sprawdzimy. Okej. Cholera. O, jest tam. Haha! Wihiu! Dobra. No bierz tą amunicję, Blake. Nie szalej, chłopie, nie masz aż tylu. Nie masz aż tyle amunicji. O! Okej. Wow. W sumie bym mógł puścić tam granat. Kurczę, za blisko. Wow, muszę się wrócić. Bo mi dupa zamarza. Dobra. <clears throat> Na razie zmienię jakąś amunicją broń. Chociaż dużo mam. Kurczę, nie, na razie nie będę szalał. Bo później mi się, jeżeli dobrze pamiętam, dosyć przyda. Kurde. Jeszcze raz. Hu. Aj, dobra. Pali się. <laughs> No i zwiał, kuźwa, no. A mogłem go kropnąć. No cóż, dobra. Kropnę go, go gdzie indziej. Albo on mnie. A może i nie. Fu. Wow. Dobra. Nie ma co się z kolesiem bawić. A, to jest ten.
Wow, idę się ogrzać. E, z miotaczem ognia. Ja mógłbym się z nim bawić w sumie. Dobra. O, od razu cieplutko. Dobra, spadamy. Powiem wam, że bardziej czuć klimat w tej grze, jak się gra właśnie... Oj, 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 oj! Jak się gra właśnie... E, na właśnie na powietrzu, w takim właśnie terenie, niż wewnątrz. Tak mi się przynajmniej zdaje. Jakoś ten klimat taki bardziej fajniejszy. Tu trzeba znowu uważać. Tam sobie pan spaceruje, to zaraz go kropniemy. Wow. Wow. A już, już. Już mu się zachciało. Teraz tu musimy trochę obczaić. Co, gdzie i jak. Przydałoby się już wejść gdzieś do środka. Ja zaryzykuję. Kurde, nie chce mi się wracać. Ło. Udało się, ale... Super. Już nie sprawdzę, co było w środku. <clears throat> I jest nasz Whiteley. Czyli tam White, nie White.
Game over, Whitley.
A, Whitley. A ja White.
I don't think so. I control you. Right now, I control every man on this continent. Your pathetic sabotage of the consignment at the airstrip only delayed the inevitable.
Nie za ciepło ci, Whitley? Może zdejmiesz tą kurteczkę?
There is an evac team on its way to this location. Once I take the chopper, I will begin global infection. Game over? <laughs> This game is just beginning.
No, no. O, tu jest zapis, od razu zapisuję. Dobra, no może na ostatnim. I przedostatnim. Ja wolę tak zapisywać. Gdzieś widziałem apteczki. O, super. To mi się podoba. Dobra, cyk, cyk, cyk.
Pożar ugaszę, ale już w kolejnym odcinku.